Cześć, witajcie, Adam Bonisławski, Przymierze Miłosierdzia. Chciałbym się z wami podzielić słowem, które Kościół nam daje na dzień dzisiejszy. Zapraszajmy na początek Ducha Świętego. Duchu Święty, ja Ciebie proszę, przyjdź do każdej osoby, która włącza się w tą modlitwę, która szuka Ciebie w Twoim słowie. Przyjdź, Duchu Święty, pomóż nam usłyszeć to słowo, które kierujesz do każdego z nas indywidualnie. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Marka. Posłali natomiast do niego kilku faryzeuszów i zwolenników Heroda, którzy mieli pochwycić go w mowie. Ci przyszli i rzekli do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką, lecz drogi Bożej wprawdzie nauczasz. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Mamy płacić, czy nie płacić? Lecz on poznał ich obłudę i rzekł do nich: Czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi denara, chcę zobaczyć. Przynieśli, a on ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli mu: Cezara. Wówczas Jezus rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. I byli pełni podziwu dla Niego. W tym fragmencie pada to słynne zdanie: oddajcie cesarzowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. To zdanie często ludzie używają w różnym kontekście, a tutaj, tak jak przeczytałem w jednym komentarzu, Jezus mówi o tym, żeby przede wszystkim być posłusznym woli Bożej, żeby być posłusznym Bogu, ale to nie musi, to wcale nie musi się przeciwstawiać temu, żeby być posłusznym tej władzy, którą mamy daną w tym świecie. Posłuszeństwo Bogu nie wyklucza posłuszeństwa władzy świeckiej. Gdyż władza też jest ustanowiona przez Boga. Nawet znalazłem ten fragment w liście do Rzymian, przeczytam wam. Nie ma bowiem władzy, jak tylko od Boga. Istniejące władze przez Boga są ustanowione. Dlatego kto przeciwstawia się władzy, występuje przeciw porządkowi ustanowionemu przez Boga.
I my mamy przede wszystkim być posłusznym przykazaniom, które dał nam Pan Bóg. Jeżeli władza namawia nas do tego, żebyśmy występowali przeciwko porządkowi Bożemu, no to oczywiście mamy prawo się sprzeciwić. Ale jeżeli nie ma jakichś takich przesłanek, że to występuje przeciwko porządkowi Bożemu, no to jesteśmy w tym świecie. Jezus, On nie wyrywa nas z tego świata. My dalej jesteśmy w tym świecie, dalej żyjemy w tym świecie, dalej jesteśmy ludźmi w ciele, dalej jesteśmy podporządkowani władzy. Jeżeli chodzi o władzę, to miałem to doświadczenie zarządzać grupą osób. Dzięki Bogu na razie zostałem z tego zwolniony, ale to nie jest takie proste wcale, żeby wszystkim dogodzić. I jak podejmujemy jakąś decyzję, no to zawsze znajdą się tacy, którzy będą się czuli poszkodowani przez to, bo jeżeli podejmujemy decyzję, to siłą rzeczy coś odrzucamy. Oddajcie więc Bogu to, co należy do Boga. Posłuszeństwo. Przede wszystkim Bogu, a w drugiej kolejności władzy, którą Bóg ustanowił. Jeżeli to rozważanie Ci pomogło, albo masz teraz w głowie jakąś osobę, której mogłoby pomóc to rozważanie, albo po prostu chcesz się podzielić Słowem Bożym, wyślij link do tego filmiku. Dzielmy się Słowem. Dobrego dnia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.